Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu mamy koniec sezonu, kolejne Star Pointsy. Zobaczymy, ile ich dostanę, ale jeszcze na początku sobie e, standardowo zrobimy te e, dwa dzienne questy, które mam oczywiście nową postacią Colette, czyli w sumie będzie okazja zagrać sobie tą postacią na odcinku, bo jak widzicie dosyć mało nią gram, mam e, pięćdziesiąt pięć pucharów i piątą rangę, ale przy okazji mamy Star Power i gadżet, więc jest wymaksowana i też sobie później kupimy tego pimpaka, który jest w sklepie. Ale to, to później, także teraz sobie zróbmy te y, dwa questy, pokonać dziewięć przeciwników z Colette i zadać sześćdziesiąt tysięcy punktów y, obrażeń na solo, więc to akurat fajnie się zgrywa te dwa questy, także je zrobię, mam nadzieję, że uda się zrobić, bo y, tą postacią kille trochę średnio, chociaż, y, chociaż teraz też jest po buffie, dostała y, w sumie tam chyba y, jakiej kilka buffów, więc może być trochę łatwiej, na pewno jest y, lepsza niż była. Ja też za dużo tą postacią nie grałem, także no tutaj nie będę grał nią, nie wiem, jakoś najlepiej, bo no jak widzicie mam pięćdziesiąt pięć pucharów na niej, ale muszę pamiętać, żeby sobie damage robić i kille. Dobra, może ta Tara e, za chwilę padnie, czekajcie, użyję sobie ult, e, gadżetu, nie ulta. Okej, dobra, padła na strzała. E, mamy ulta załadowanego, Power Cubesy na pewno się jakieś tutaj e, sprzydadzą, bo muszę kille robić, obrażenia, więc e, fajnie jakby ten damage był jak naj, największy. Okej, się tutaj Gale kręci, nie wiem, nie wiem czemu w sumie. Chyba mógłbym go jakoś zultować czy coś, ale czekajcie, a użyję teraz gadżetu i jaki będzie? Aj, no nie trafię, żeby właśnie to jest problem, że tym gadżetem e, trzeba jeszcze, nie, nie będę używał ulta, bo mógłby mnie tutaj łatwo e, porobić, ja go będę obijał, okej. Czy oni się tam sami wybili i ja zostałem z tym Gale'em, to ja idę tutaj od razu po te e, Power Cubesy, na pewno sobie też damage na nim trochę nabijemy, zbieramy tutaj cztery, e, pięć Power Cubesów, nie cztery. siedem mam aktualnie Power Cubesów. Myślę, że teraz mogę tego Gale'a zultować. Tylko gdzie on jeszcze tutaj się... Aha, dobra, on tutaj siedzi. Dobra, od razu gadżet poleci. Niestety nie trafiłem, może jakoś zultowałbym go. E, tu może jakoś by się udało, niestety się chowa za tymi blokami, trochę to wkurza. Okej, z Outtime'a poleciało w skrzynkę, ale nieważne, bo w tym momencie go e, pokonuję i mamy pierwsze miejsce, mamy jedną wygraną, ale tutaj wygranych nie muszę robić. Okej, rank wpadł plus dziesięć pucharów, dwa kile niestety tylko. E, no tu jest problem właśnie, bo dosyć szybko też się przeciwnicy tutaj wybijają na tym poziomie, ale lecimy piętnaście tysięcy tam e, damage'a wpadło, więc lecimy z drugą grą. Mam nadzieję, że jakieś, że dosyć szybko też się uda to zrobić te questy. dziewięć killi, no e, może być z tym problem. Bo tak jak mówiłem, tutaj dosyć szybko się przeciwnicy wybijają, ale no postaram się coś tutaj e, zrobić. No widzicie, już pierwszy typ padł, drugi, no mówię, dosyć szybko tutaj to idzie. Czy uda się tą Emz pokonać? Mogłem sobie w sumie odpalić gadżet, ale wiecie, zawsze jakiś damage. Dobra, mamy tego pingwina. No Power Cubes, jakbym miał tu dużo Power Cubesów, to na pewno byłoby łatwiej. Wiecie co, zultuję ją. tysiąc osiemset, tysiąc. Dostała tutaj za siedemdziesiąt siedem. Znowu dostała dwieście H P. dwieście sześćdziesiąt sześć H P, ale ona będzie się teraz kręciła wokół e, tego. No niestety się kręci. Ale za chwilę mam... Dobra, mam ulta, teraz ja się pokręcę, wyleczę się i myślę, że mogę e, tutaj wlecieć w tą Emz. Jeszcze sobie, nie wiem, może użyję e, gadżetu i teraz jakoś ją tutaj, albo wiecie co, poczekam po prostu na strefę, aż ją strefa zmusi. E, chciałem tutaj tego Gale'a, bo trochę średnio, że on tu tak wpada, jak ja walczę z tą Emz. W sumie walczę, bardziej z nią tutaj się kręcę, no niestety nie mogę jej tutaj w żaden sposób podejść. Okej, no niestety jeszcze mnie porobiła tak naprawdę. Trochę średnio to wyszło niestety, więc mamy ranga piąta, tu tylko obrażenia, bo niestety killi się nie udało, ale lecimy szybciutko z kolejną grą. E, brakuje mi siedmiu killi, żeby zrobić. Poprze-, w sumie w pierwszej grze zrobiłem dwa kile, w poprzedniej niestety nic. Okej, fajne jest to, że chociaż obrażenia są te same cały czas, tysiąc czterysta na y, właśnie na skrzynkę. Okej, w ogóle tutaj pa-, skrzynki z Power Cubes mają po cztery i pół tysiąca H P. To też jest ciekawe. Okej, mamy. Dobra, i mamy Surge'a. Jest kill. Y, damage też, dobra. Czy Jackie się uda, bo tutaj ta postać jest mega na, na jakieś tanki w ogóle, więc może uda się tutaj tą Jackie y, jakoś porobić. Dobra. Czy to ja zabiłem, czy ta M, czy ta Bibi? Y, na szczęście ja, więc mamy tutaj killa, cztery Power Cubesy, piąty y, zebrany. A wiecie co, może ja tak wlecę, no to się nie opłaciło za bardzo. Ale chyba, czekajcie, uda się tutaj, dostał. Ajajaj, sto, ja mam też sze-, osiemset H P, on ma sto. Nie, niestety, dobra, ja się wiecie co, wyleczę może trochę. Nie będę tak, bo jeszcze się okaże, że mnie tutaj porobi. Nie, w sumie nie zależy mi jakoś na tej wygranej grze, ale wiecie, zawsze byłby to dodatkowy kill na moje konto do questa, więc, e, tutaj postaram się go jakoś porobić. tysiąc H P zostało, niestety to on mnie porobił. Miał tutaj przewagę w tych Power Cubesach, trudno. Plus osiem, ile było? Chyba dwa kile? Tak, znowu dwa kile, czyli jeszcze pięć kili. No myślę, że, e, powinno już się tutaj udać. Prawie pięćdziesiąt tysięcy obrażeń, więc dziesięć tysięcy jeszcze brakuje. Tutaj z obrażeniami o wiele, o wiele szybciej idzie, e, bo tutaj no nie jest wymagane. E, tu po prostu mogę sobie kogoś obić i zawsze te obrażenia wpadną, na tu jednak muszę pokonać. E, więc no tu jest trochę ciężej z tymi killami, ale lecimy od razu na tego Surge'a, może uda się go ubić, albo nie, wiecie co, na tego Franka pójdziemy, bo y, ta postać ma mega damage na tanki, więc myślę, że tego Franka sobie możemy ubić. No i widzicie, teraz zrobiłem damage, a tego Franka nie mogę ubić. Okej, tutaj jest też Colette, też na maksa, więc pewnie też sobie ten y, typ wbija sobie po prostu tą postać wyżej. Okej, no widzicie, on tutaj się kręci cały czas za tymi ściankami, no trochę średnio. Okej, mamy ulta, może jakoś uda się go tutaj dobrze użyć, w końcu może trafię tym ultem. Ym, on będzie musiał wyjść, bo się strefa kończy. Dobra, mamy przesunięty do strefy, jeszcze tutaj od strefy dostał. I chyba będzie tak, mamy pierwszego killa. Tu akurat udało się go fajnie porobić, niestety trochę przedłużał. Okej, czy uda się? Dobra, zabrałem tutaj killa tej Colette. Teraz walka, ona ma cztery, ja mam niestety dwa. Wiecie co, ja może ja się wycofam tutaj od niej. E, trochę ucieknę, żeby... E, jednak ma tą przewagę czterech power cubesów i ja tutaj nie chcę ryzykować. Ale ten Gale coś tutaj leci na tą Colette. Dobra, trzeci kill. Jeszcze jakby się tutaj udało. Okej, coś się tutaj zepsuło. Chyba nie wiem, co tam się w ogóle stało, jak ona we mnie wleciała. Niestety to już, jak ja wleciałem w nią, było bez sensu, ale mamy jednego questa zrobionego. Jeszcze brakuje mi dwóch killi, więc lecimy z pra-, może ostatnią grą. Mam nadzieję, że tutaj siądą te dwa kille. E, w poprzedniej grze całkiem ok poszło. Mam nadzieję, że będzie tu jak najwięcej tanków, żeby ten damage, wiadomo, był jak najwyższy. No i też łatwiej powie, po prostu się ubija tanki postacią na daleko. Ok, mamy tam Nani na dole, dwa tysiące sześćset H P ma. Nie wiem, który to jest w sumie poziom. Ok, tutaj mamy Gale'a, wiecie co, może tego Gale'a e, zapoluje. Dobra, dostał ostatni raz, nie dostał ostatni raz, no i znowu, znowu się będzie tutaj kręcił wokół e, tych bloków. Ok, mamy. Mamy jednego killa, jeszcze jeden i będzie questik zrobiony. Później otwieramy sobie pinpaka, zobaczymy, jakie tym razem piny wylecą. Mam nadzieję, że coś, że coś fajnego, jakiś epic może. Ok, tutaj Sprout sobie awczył, czy co on tutaj robił? Chyba odpoczywał. E, dobra, myślę, że tego Sprouta możemy ubić, tego Gale'a na pewno nie. Okej, za dużo, dwa dwieście H P mi zostało. No, wiecie co, myślę, że za tym Sproutem sobie polecimy. Ja może jakoś... Czekajcie, może on da tutaj podejść. Dobra, mamy dwa, trzy. No i mamy go porobionego, mamy już questa zrobionego, bo dwa kile wpadły. Ale może jeszcze tutaj się uda coś e, zrobić. Użyję sobie tego gadżetu. W sumie nie wiem nawet za bardzo, jak ten gadżet działa. Wiem, że tam jakiś damage e, wyższy, ale za co i jak to nie bardzo wiem, po prostu nie bardzo się tym interesowałem. Okej, no tutaj dobry, dobry ult z mojej strony w ścianę. Gale mnie jeszcze odepchnął pod Surge'a, ale nieważne. Trzecie miejsce plus siedem pucharów też sobie tutaj podbiłem trochę tą postać. dziewięćdziesiąt pucharów prawie mam na niej i mamy questika zrobionego, pokonać dziewięć przeciwników, więc do, git. Plus trzydzieści cztery pucha-, puchary, trzysta dwadzieścia tokenów, tu kolejny poziom wleciał. Oczywiście Brawl Passa sobie zostawiam, później go, y, może na sam koniec sezonu sobie go odbiorę, te nagrody, które potrzebuję. Dobra, więc teraz myślę, możemy sobie przejść do y, kupienia tego pinpaka. Oczywiście tutaj y, wpiszę kod V C R, wiadomo. No niestety V C R już stracił kod, nie można go wspierać, ale trudno, kod V C R na zawsze będzie. Więc teraz po prostu kupię sobie ten y, pakiet odznak za czterdzieści dziewięć gemów, mamy przecenę znowu z pięćdziesięciu na czterdzieści dziewięć, więc kupujemy i zobaczymy, jakie tym razem. Ok, pierwsza emotka do ośmiu bita, tutaj Colt.
W sumie te emotki takie średnie, poza tym, że pierwsza emotka do osiem bita, czekajcie, może sobie tutaj e, jeszcze na szybko ogarnę. Tu tylko Colto, dla Colta wybiorę, bo on tutaj ma e, specjalną emotkę. Okej, no do Colta mam szczęśliwy i w sumie specjalną emotkę do osiem bita, jest to moja pierwsza emotka. E, także teraz w sumie przejdziemy sobie do podsumowania sezonu i zobaczymy, jak ten sezon poszedł, ile star pointsów dostanę. Najwięcej w sumie na za Sandy tam miałem kilka postaci na osiemset, więc yy, myślę, że w sumie standardowo osiem tysięcy powinno być, zobaczymy jak dalej. Yy, powoli się te star pointsy zbierają. Ja tam powerplaya za bardzo nie gram, ale po prostu za sezon mi to te star pointsy wystarczają w sumie. Yy, zobaczymy, czy będzie. Jest osiem tysięcy, mamy osiem tysięcy sto dwadzieścia. Nie, tak jak mówię, ledwo ponad osiem tysięcy, ale osiem jest. Chciałbym właśnie w każdym sezonie co najmniej takie osiem tysięcy robić, to by było ok. Także czekajcie, ja już to sobie zbieram, no i mamy dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące star pointsów, e, bo jeszcze dziesięć tysięcy wydałem na skina do Primo, oczywiście na tego skina, który był El Atomic e, Primo, więc dziesięć tysięcy poszło na tego skina, więc to było na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapę w górę, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zasubskrybować kanał, no i oczywiście napiszcie mi, ile wy dostaliście tych star pointsów za koniec sezonu. Do następnego odcinka, siema.